Rozmiar to jedna z najważniejszych cech, jaką rozważacie już na samym starcie przy wyborze waszego idealnego sprzętu. Często zależy Wam na kompaktowych rozmiarach i taki oto grill dzisiaj chciałbym Wam przedstawić. Ja jestem Dominik, witam Was na kanale DECOFIRE i zapraszam do materiału. Napoleon Rogue 365, bo o nim dzisiaj mowa, to najmniejsza wersja wielkościowa z całej serii Rogue. Mamy tutaj naprawdę kompaktowy rozmiar, więc bez problemu zmieścicie go na małym tarasie czy też na balkonie. Pomimo jego zgrabnych rozmiarów nie rezygnujemy z dobrej jakości wykonania. Zresztą zobaczcie sami. Patrząc na niego od góry, od razu rzuca się w oczy duża, masywna pokrywa, która jest pokryta emalią porcelanową, czyli materiałem nie do zdarcia. Na tej oto pokrywie znajduje się również termometr, który jest naprawdę czytelny. Przejdźmy sobie do środka. Wersja na rok 2025 dostała dodatkowy płaszcz w pokrywie, dzięki czemu temperatura jeszcze lepiej będzie utrzymywać się w środku. Przejdźmy dalej. Mamy tutaj ruszt górny, który jest wykonany ze stali. Możemy tutaj odłożyć różnego rodzaju bułki, czy też rzeczy, które mamy przyrządzone, a chcemy, żeby nie utraciły ciepła. Mówiąc o jakości, nie mogło zabraknąć tutaj rusztu żeliwnego, który bardzo dobrze trzyma ciepło i tak samo dobrze oddaje do potraw. Ruszt dzieli się na dwie części, więc dzięki temu możecie wyciągnąć jeden kawałek i wsadzić tutaj płytę żeliwną, która świetnie sprawdzi się przy robieniu warzyw czy też rzeczy, które mogą przelecieć przez ruszt. Poniżej mamy właśnie aromatyzery, które są wykonane ze stali. One zbierają skapujący tłuszcz i odprowadzają go do góry do potraw. Jeśli tego tłuszczu jest nadmiar, no to wszystko będzie leciało nam do tacki ociekowej. Odsłaniając sobie wszystko, w oczy rzuca nam się kocioł, który jest wykonany z odrewu aluminiowo-krzemowego, czyli materiału odpornego na ciepło. Patrząc na dół kotła, możemy zauważyć dwa parniki tubowe. Połączone są listwą, więc jeśli jeden z nich gaśnie, drugi odpali go automatycznie. Poniżej jeszcze znajdziecie otwór, gdzie pokazuje się duża tacka ociekowa. Ma ona za zadanie zbierać spadające kawałki jedzenia z rusztu. Półki boczne, które tutaj znajdziemy, to braty robocze, więc możemy tutaj coś odstawić, możemy coś na nich pokroić. Pokryte one są fajną, chropowatą powłoką, dzięki czemu będą odporne na porysowania. Półki oczywiście możemy złożyć, po prostu podnosimy i już półka jest złożona, druga półka działa w identyczny sposób. W przednim panelu znajdziemy dwa pokrętła, które odpowiadają za parniki główne. Zapłon jest tutaj piezoelektryczny, więc po przekręceniu pokrętła już mamy włączony parnik. Szafka, na której oparty jest kocioł, pomieści butlę 11-kg, Dostęp do niej mamy od przodu, więc bez problemu możemy butrę odkręcić, no i z niej korzystać. A cała konstrukcja oparta jest na czterech skrętnych kółkach, które są brokowane, więc możemy tutaj sobie go zabrokować. Tak jak widzicie, dobra jakość może iść w parze z kompaktowym rozmiarem. Nie musimy rezygnować z jednej z tych cech. Grill oczywiście znajduje się w naszym salonie stacjonarnym, więc jeśli chcielibyście go zobaczyć, dotknąć, porozmawiać o nim, śmiało wpadajcie. To by było na tyle w tym materiale. Trzymajcie się i cześć! Rozmiar to jedna z najważniejszych cech, jakie rzeczy, jedna z najważniejszych rzeczy, spoko czy nie po polsku? Rozmiar to nie rzecz. Czekaj, czekaj, jak to, czekaj. Rozmiar to jedna z najważniejszych cech, jakie... Mowa tutaj o Rogue'u 365, czyli najmniejszej wersji z tej serii.